Na pewno zastanawiacie się, w jaki sposób przebiega panel obywatelski.
Spotkania odbywają się w soboty. Sam panel dzieli się na część edukacyjną i deliberacyjną.
W ramach części edukacyjnej paneliści i panelistki spotykają się z ekspertami, stronami i świadkami. Celem tych spotkań jest zgłębienie tematu, którego dotyczy panel. Każdy mieszkaniec i każda mieszkanka Poznania może śledzić przebieg części edukacyjnej, ponieważ jest ona nagrywana i transmitowana na żywo.
Część deliberacyjna jest to tak naprawdę serce całego procesu. To tutaj paneliści spotykają się po to, żeby dyskutować i rozważać rozwiązania. Rzecz jasna nie są w tym procesie pozostawieni samym sobie, ponieważ towarzyszą im facylitatorzy, którzy dbają o to, żeby całość przebiegała w jak najprzyjemniejszej atmosferze.
Tak naprawdę cały program panelu obywatelskiego układany jest w taki sposób, żeby uczestniczenie w nim było przyjemnym doświadczeniem i wzbudzało w mieszkańcach poczucie wspólnoty i sprawczości.